Cześć! Wkroczyłaś i wkroczyłeś do przestrzeni dramaterapii. Ja się nazywam Monika Burzykowska i jestem dramaterapeutką, czyli psychoterapeutką kreatywną. Ten podcast poświęcony jest popularyzowaniu dramaterapii oraz idei, że nierozwiązane problemy przytłaczają, a udanie się na psychoterapię jest krokiem do uwolnienia się od tego ciężaru. Cykl Dramaterapia, czyli co? Kieruję do psychologów, psychoterapeutów, nauczycieli, lekarzy, pielęgniarek oraz wszystkich tych, którzy pracują z drugim człowiekiem i jego psychiką. Dramaterapia jako psychoterapia kliniczna istnieje od dziesiątków lat i stosowana jest w szpitalach, więzieniach, szkołach oraz innych placówkach. Stąd poznanie tej metody powinno być celem każdego profesjonalisty. Dzisiaj chcę wspomnieć kilka słów na temat uważności, na temat mindfulness, które stosowane jest również w pracy dramaterapeutów. Jest to metoda, która pozwala nam zauważyć, w jakim jesteśmy stanie tu i teraz. I kiedy w regularny sposób zaczynamy uważać, jesteśmy w stanie po pierwsze coraz bardziej uświadamiać sobie, jak funkcjonujemy i jak funkcjonuje nasz układ nerwowy, jak również jak funkcjonują różne układy fizyczne, fizjologiczne w naszym ciele, bo zaczynamy sobie coraz bardziej uświadamiać, co w naszym ciele się dzieje. Zaczynamy zauważać, na co jesteśmy najbardziej wystawieni, na co jesteśmy najbardziej mm, narażeni, na co zwracamy uwagę, a co zupełnie mija się z nami, co zupełnie omijamy, jakby nie zauważamy zupełnie w naszym życiu. Takie bardzo dokładne, bardzo skrupulatne i regularne sprawdzenia zaczynają uczyć nas na nowo powrotu do siebie, uświadamiania sobie, kim my właściwie jesteśmy. Zatem po pierwsze jest to e, fantastyczny sposób na regulację naszego stanu emocjonalnego, na regulację naszego sta- stanu e, emocjonalnego i nerwowego.
Również pozwala nam to uświadomić sobie, jakiego rodzaju doświadczenia czy też czynniki wpływają na nasze rozregulowanie. Jesteśmy również w stanie coraz bardziej dokładnie, precyzyjnie określić swoje okno tolerancji, czyli do jakiego punktu jesteśmy w stanie tolerować sytuację, w której jesteśmy, a kiedy nie i kiedy wpadamy w pewnego rodzaju nicość i w taki stan zupełnego bezruchu, zmrożenia, braku sił, braku energii, a kiedy energia wręcz buzuje i jest w stanie ogromnej destrukcji. Taka technika, czy też różne techniki uważności, które wprowadzamy do naszej praktyki zawodowej, ma ogromne znaczenie, szczególnie w tych czasach, kiedy jesteśmy bardzo zabiegani i nie mamy czasu na to, nie dajemy sobie szansy na to, żeby zwracać tak naprawdę uwagę na to, co się z nami dzieje tu i teraz. Psychosomatyka jest tutaj silnym elementem, o którym należy powiedzieć. Kiedy regulujemy samych siebie, coraz bardziej regulujemy, coraz bardziej siebie znamy, coraz bardziej rozpoznajemy sygnały płynące z ciała, z, ze zmysłów. To wszystko dzieje się właśnie dzięki praktykom uważności. Zatem świadomy oddech, świadoma obserwacja swojego stanu emocjonalnego, fizycznego, to są elementy, które wydarzają się również w trakcie sesji dramaterapeutycznych. Oczywiście dla każdego człowieka dzieje się to zupełnie inaczej. Proszę nie myśleć, że każdy człowiek siada i medytuje przez piętnaście minut, ponieważ są takie osoby, które tego nie robią w ogóle w czasie całego swojego procesu dramaterapeutycznego. Tak jak powiedziałam, chodzi tutaj o uważność, a kreatywność, którą wprowadzają dramaterapeuci i relacja, którą tworzą ze swoimi pacjentami, pozwala na to, aby dobrać odpowiednie metody. I w zasadzie ta relacja sama uczy, jakie metody są najlepsze, w jaki sposób najlepiej jest do, dotrzeć do sedna naszego pacjenta, w jaki sposób najłatwiej, najlepiej można mu pomóc, żeby mógł on, żeby mógł on dostrzec, co się z nim naprawdę dzieje. Bo wiele rzeczy, które robimy w życiu, wynika z tego, że my nawet nie wiemy, że to robimy. Zatem praktyka uważności em, służy nam po to, żebyśmy coraz bardziej rozpoznawali, kim teraz jesteśmy, w jakich jesteśmy rolach, w jakich reakcjach, Jak potrafimy sobie radzić z naszymi emocjami, jak potrafimy wpływać na, na nasze ciało, jak potrafimy rozpoznać sygnały, które nasze ciało nam wysyła, czy w ogóle jesteśmy w jakiś sposób połączeni ze swoim ciałem. To są właśnie obszary, które dotykamy w trakcie praktyki uważności. Ponieważ bardzo często wśród mam, wśród rodziców dzielimy się takimi przemyśleniami, że albo my mamy, my tatowie zauważamy, że puszczają nam nerwy, że krzyczymy na dziecko, że się denerwujemy, albo też zauważamy, że właśnie nasze dziecko nie ma, nie, nie przechodzi przez dzień i noc w płynny sposób, tylko przeciwnie, jest nerwowe, nie może się skupić, ma trudności z nawiązywaniem kontaktów z innymi rówieśnikami czy z innymi ludźmi. Zauważamy takie już bardzo widoczne znaki, sygnały, że coś jest dla nas problemem. Można by było powiedzieć, że to jest naszym problemem. I mówię o tym dlatego, że bardzo często, kiedy rozmawiam o uważności, kiedy zwracam uwagę na to, że naprawdę warto wiedzieć, co się czuje i kiedy, w jakich okolicznościach, to mówię o tym dlatego, że te zewnętrzne symptomy, które my zauważamy, z których jesteśmy w stanie sobie znaleźć, zdać sprawę, te zewnętrzne symptomy pokazują nam, że pod przykrywką naszej codzienności kryje się coś, z czego nie zdajemy sobie sprawy. I ponieważ nie zdajemy sobie z tego sprawy, więc codziennie żyjemy nasze życie w stały sposób i nie wiemy, że wykonujemy coś, co nam nie służy, albo coś, co nie służy całej naszej rodzinie. I widzimy jedynie te takie ostateczne właściwie sygnały, czyli ten krzyk, to, że denerwujemy się, że jesteśmy zestresowani, że mówimy podniesionym głosem, że często mamy bardzo płytki oddech, że często robimy coś rękami, palcami. Zauważyliście, że w tej chwili bardzo popularne są wszelkie zabawki, które, takie fidgety, które mają pomóc dzieciom wyregulować się, ale de facto to nie o to chodzi. To nie chodzi o to, żeby teraz produkować masę jakichś przedmiotów, które mają wspomagać nasze dzieci. Chodzi o to, bo to jest cały czas jak gdyby pozostawanie w tym samym schemacie, w tym samym schemacie, że nie patrzymy do środka, co jest powodem, tylko szukamy na zewnątrz, jak temu zapobiegać, jak to uspokoić, jak to wyregulować. Więc Gdyby odwrócić kierunek naszej uwagi, czyli nie zwracać tak bardzo uwagi na ten krzyk albo na to ruszanie rękami, ciągłą potrzebę ruszania kolanem, wiele osób tak ma, na to, że mm, mamy kłopoty ze snem, nie możemy zasnąć, że potem zasypiamy, ale budzimy się w nocy, że jemy w sposób bardzo niekontrolowany, nie wiemy kiedy jemy, często nawet nie wiemy co jemy, po prostu jemy. Te wszystkie rzeczy, gdyby zdać sobie po prostu z nich sprawę, nawet zrobić listę i zobaczyć, że okej, takie rzeczy zauważam, ale teraz nie skupiać się na tym i nie szukać tych zabawek, aplikacji, które nam będą pomagały w regulacji posiłków, czy aplikacji, które będą nas wyciszały, czy pomagały nam zasnąć. Więc to wszystko to jest świat zewnętrzny. To jest cały czas oddawanie siebie, siebie światowi zewnętrznemu, żeby to świat zewnętrzny załatwił, załagodził, uleczył nasze wewnętrzne problemy. Gdyby jednak ten kierunek przenieść do wewnątrz, czyli do obserwowania siebie, a nie świata zewnętrznego, wówczas zaczęlibyśmy zauważać bodźce, które wpływają i wywołują w nas i w naszych najbliższych takie właśnie zachowania. Czyli bylibyśmy w stanie zauważyć bodźce, które wywołują w nas konieczność, potrzebę krzyku na dziecko. Bylibyśmy w stanie zauważyć bodźce, które wywołają w nas potrzebę ruszania kolanem, albo zaciskania dłoni, albo tego, co tak naprawdę sprawia, że jemy i nie do końca wiemy dlaczego i w ogóle po co, i nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, czy jesteśmy głodni, czy nie. Gdyby robić to rodzinnie razem z, na, z naszymi dziećmi, nasze dzieci, zarówno my byśmy byli w stanie bardziej je odczytać, jak i nasze dzieci byłyby w stanie bardziej odczytać swoje własne symptomy, gdzie byłyby w stanie zauważyć, w których momentach na przykład zapominają, że potrzebują iść do toalety. Co takiego sprawia, że te dzieci nie moją, nie mogą na przykład zaprzestać zabawy i w tym momencie, kiedy tracą tę, ten kontakt ze sobą i y, są tak zachwycone zabawą, że tracą kontakt ze sobą i ze swoją fizjologią, wtedy się dzieje wypadek. Y, Natomiast co wywołuje ten moment, że one właśnie nie są w stanie zatrzymać na chwilę tej zabawy po to, żeby iść skorzystać z toalety i wrócić dalej do zabawy, unikając wszelkich wypadków.
Byłyby w stanie, gdyby obserwować to, byłyby w stanie zauważyć prawidłowość, która się tutaj dzieje. I moje zaproszenie jest takie, żeby potraktować uważność i wszelkie ćwiczenia uważności, które są daleko szersze niż sama medytacja, jako narzędzie, takie prawdziwe, realne, rzeczywiste narzędzie do tego, żeby zacząć zauważać swoje bodźce, swoje symptomy, wszelkie wywoływacze, czyli wszelkie czynniki wywołujące w nas różne niepokoje, bo to z reguły właśnie o to chodzi, że jest jakaś egzaltacja albo jakiś niepokój. Takie emocje bardzo skrajne, które sprawiają, że potem bardzo ciężko jest nam wrócić do środkowej części naszego okna tolerancji. I wszystko to możemy zauważyć właśnie dzięki obserwacji siebie, takiej uważności, o której ja tutaj mówię. Kiedy, kiedy rozmawiamy o medytacji albo o właśnie mindfulness w środowisku ludzi, którzy już to praktykują, to właściwie wszyscy są tacy niesamowicie zachwyceni, bardzo dobrze się czują. Faktycznie to są osoby, które ogólnie można powiedzieć, że są o wiele bardziej spokojne, są o wiele bardziej zrównoważone, potrafią wy, wypowiedzieć się, wypowiedzieć się w sprawie swoich emocji, wypowiedzieć się, w, rozmawiać, w, rozmawiać wtedy, kiedy zauważają jakieś, jakiś nawał emocji. Niekoniecznie są to osoby, które wybuchają. Ja oczywiście mówię o takich osobach, które naprawdę to ćwiczą, naprawdę trenują, a nie tylko powiedzmy w miejscach publicznych, tak? Bo to też bardzo często tak jest, że w miejscach publicznych jesteśmy zrównoważeni, mamy nad sobą kontrolę, a wracamy do domu i wybuchamy, dlatego że tak naprawdę nie chodziło o to, że my potrafimy siebie regulować, tylko my po prostu tłumimy wiele rzeczy wtedy, kiedy jesteśmy wśród innych, a w domu to wywalamy. Więc nie, nie chodzi mi o, ta, o, o takich specjalistów od mindfulness, tylko chodzi mi o takie rzeczywiste mm, obserwowanie siebie, rzeczywiste zauważanie siebie i wykorzystywanie każdej sytuacji, w której jesteśmy, każdej stymulacji do tego, żeby zauważyć i zaobserwować, co się dzieje wtedy z nami, po to, żeby wówczas wyłapywać pewne nasze schematy, bo te schematy zaczynają nas prowadzić do odpowiedzi, w jaki sposób możemy na przykład zredukować jakiś poziom stresu, albo w jaki sposób możemy zredukować problemy z moczeniem się, albo w jaki sposób możemy, do jakiego rodzaju pracy możemy aplikować, jaki rodzaj pracy będzie dla nas najlepszy, żeby nie, nie torpedował nas zbyt dużą stymulacją, a żebyśmy jednocześnie mogli ją wykonywać i byli zarówno zadowoleni z pracy, jak i z samych siebie. Więc od momentu, kiedy Zaczynamy się tak naprawdę sobie przyglądać, co nie jest kwestią jednego tygodnia, co nie jest na pewno kwestią jednego weekendu, to jest proces, który trwa, ale nawet jeżeli byśmy poświęcili temu procesowi cały rok, takiej osobistej, osobistej obserwacji, to zyskamy w ciągu tego roku niesamowitą, niesamowitą wiedzę na swój własny temat, zaczniemy być bardziej świadomi swojego reagowania. Kiedy będziemy bardziej świadomi, to będziemy bardziej świadomie podejmować decyzję, jak w danym momencie chcę się zachować, bo już wtedy nie muszę reagować albo odreagowywać, tylko mam, mam chwilę na to, żeby, żeby się zastanowić, jak chcę się zachować. Ja tutaj zawsze w takich sytuacjach przywołuję przykład z graniem w piłkę. Jakąkolwiek piłkę, może to być piłka ręczna i możemy sobie wyobrazić, że w momencie, kiedy nie wiemy zupełnie, co się z nami dzieje, po prostu żyjemy tak jak teraz. Nigdy nie praktykowaliśmy żadnej uważności, nigdy nie zastanawialiśmy się, jak, jak kwitną kwiatki, nie zauważamy, kiedy przychodzi wiosna, zaskakuje nas, kiedy, kiedy sypie śnieg. Nie zauważamy. My krzyczymy, bo to jest tak zawsze było, że, że, że zawsze żeśmy krzyczeli, na nas też krzyczeli, więc to jest takie normalne i to, to ta norma bardzo mocno przez nas przemawia. I to jest w takim stanie, gramy w piłkę ręczną i teraz kiedy gramy w piłkę ręczną, no to kiedy my łapiemy tę piłkę, kiedy ona do nas leci, to my nie łapiemy, nie jesteśmy w stanie jej złapać, tylko ją od razu odbijamy. Więc jest ten moment taki bardzo szybkiego uderzenia. I właśnie kiedy w nam w życiu następuje taki moment uderzenia, czyli ktoś nadepnie nam na przysłowiową piętę, to my wtedy reagujemy natychmiast, prawda? To, to na zasadzie psa, tak? Że jeżeli ja, jeżeli akurat nie znam danego psa i podejdę do niego, ale na przykład mam na sobie taki zapach, który wywołuje w nim bardzo duży poziom agresji, bo akurat tak został, takie były, nie wiem, jego doświadczenia, tak został nauczony, cokolwiek, to ten pies zacznie się na mnie rzucać i będzie chciał, przede wszystkim zacznie, zacznie szczekać, natomiast jest możliwość, że będzie chciał mnie zaatakować. I tak samo jest tutaj z tą piłką, że kiedy ja nie mam kontaktu ze sobą, to ktoś we mnie rzuca piłką, a ja ją odrzucam od razu. Ja ją odrzucam od razu. Ja mam bardzo krótki kontakt z tą piłką, z tym, co się wydarzyło i absolutnie oprócz tego pierwszego bólu ręki, pierwszego bólu dłoni, nie czuję niczego więcej, bo ja jestem cały czas zajęta tym, co się dalej z tą piłką dzieje, bo być może ona zaraz znowu do mnie podleci, uderzy mnie w głowę czy cokolwiek, więc cały czas muszę być w takim stanie mm, bardzo dużego właśnie podniesienia stresu, gdzie w tym momencie ten stres jest podniesiony po to, żeby mi było, żeby mi się nic nie stało, żebym ja mogła grać, żebym była skoncentrowana na tej grze i żeby nikt mi w głowę nie dał. W momencie natomiast, kiedy mówimy o takiej osobie, która jest świadoma siebie, czyli która uprawia te ćwiczenia uważności, która odnajduje się w uważności, to taka osoba, ona potrafi tę piłkę złapać. I ona łapie tę piłkę i ona rozgląda się po boisku i ona decyduje, czyli ma kilka sekund piłkę w swoich rękach. Tu następuje amortyzacja, czyli amortyzacja emocjonalna, gdzie kiedy coś nas uderzy, tak? Czy kiedy ktoś nam powie coś, co kompletnie nas rozwala, to my nie reagujemy w tym momencie, tylko bierzemy ten oddech i mamy kilka sekund, żeby zdać sobie sprawę z tego, co się w tej chwili we mnie wydarzyło, jaką, jaki słaby punkt być może we mnie to wywołało i jaką ja bym chciała mieć tę pierwszą reakcję, taką zupełną reakcję, natomiast ja nie muszę już reagować, ja mogę teraz w tym momencie podjąć decyzję, co mam zrobić. To tutaj na przykład są takie sytuacje, kiedy rodzice mówią na przykład do swoich dzieci: jestem zaskoczona, jestem wściekła, czuję, że jestem naprawdę wściekła, potrzebuję chwili, żeby ochłonąć i zaraz, zaraz do ciebie wrócę. I teraz zobacz, nie, nie wywala ten rodzic swojego, swojego stanu emocjonalnego i swojego rozgoryczenia i zaskoczenia i być może też lęku na swoje dziecko, tylko komunikuje: jestem za, za, zaskoczona, jestem wzburzona, potrzebuję kilku chwil, żeby, żeby ochłonąć, zaraz do ciebie wrócę. Zobacz, nie ma tutaj ataku, dziecko nie jest zaatakowane. W momencie, kiedy na to dziecko krzyczymy, tylko dlatego, że po prostu odbijamy natychmiast piłkę, to my atakujemy swoje własne dziecko. Za każdym razem, kiedy krzyczymy na swoje dziecko, to po prostu na nie, to po prostu je atakujemy, tak jakby to była dynamika z psem. Więc ten roczny, na przykład ten roczny trening, jeżeli ktokolwiek by sobie tak zrobił postanowienie noworoczne, teraz mieliśmy początek roku chińskiego, więc też <laughs> można to zrobić, postanowienie noworoczne, że w tym roku będę ćwiczyła swoją uważność i będę korzystała z różnych narzędzi do tego, żeby móc zauważyć, co ja robię, co na mnie wpływa, w jaki sposób na mnie wpływa i tak dalej. To za rok ty będziesz zupełnie innym rodzicem, to na pewno, i z całą pewnością będziesz dla siebie inną kobietą albo innym mężczyzną. Więc Chociaż wydaje się to na początku taką kompletnie miękką umiejętnością, bo my totalnie nie rozumiemy, po co mamy się przyglądać temu, jaki jest nasz oddech. Po jasną cholerę mamy oddychać głęboko, mamy sobie coś wyobrażać, po jasny gwint mamy zauważać, czy coś czujemy w naszym ciele. No bez przesady, no przecież ja mam tyle rzeczy na głowie, nie będę się teraz w to bawić. Ale jeżeli się zastanowisz nad tym, że poprzez takie ćwiczenia tworzysz swoją własną amortyzację i sama o siebie dbasz, dlatego że również w momencie, kiedy ty unikasz tego krzyku, ale unikasz ze względu na to, że podejmujesz decyzję o tym, żeby za chwilę świadomie podjąć jakiś dialog, to ty też nie wprowadzasz swojego własnego ciała w stan stresu. To znaczy, że twoje ciało nadal pozostaje bezpieczne, więc twój układ odpornościowy nadal pozostaje bezpieczny. A kiedy jesteśmy przeładowani stresem, a wiemy doskonale, że w tym świecie obecnym jesteśmy z całą pewnością przeładowani stresem, więc kiedy nie musimy sobie tego stresu jeszcze bardziej dorzucać, to im mniej tego stresu dorzucamy, tym bardziej o siebie samych dbamy i dbamy o swoich najbliższych, prawda? Więc jest to taka, powiedziałabym, dynamika bardzo zależna i bardzo, naprawdę bardzo pomocna. Więc mimo, że na początku wygląda to na ćwiczenie takie nie wiadomo o co chodzi, to w długim czasie i w relacjach, naszych relacjach z naszymi najbliższymi, szczególnie zawsze mówimy o tych dzieciach, bo jest ich nam szkoda, szczególnie kiedy, kiedy mamy mówią, kurczę, no najpierw nakrzyczałam, a potem sama się popłakałam. No bo po co ja tak nakrzyczałam? Przecież to małe dziecko jest. I kiedy, kiedy robimy takie rzeczy, to, to my same wiemy, sami wiemy, że my nie chcemy nikogo krzywdzić, my nie chcemy tak naprawdę na nikogo krzyczeć, my nie chcemy nikomu zrobić ani nikomu obcemu, ani sobie, nie chcemy nikomu zrobić źle. Ale to tak z nas wypływa, że my po prostu nawet nie, nie zdajemy sobie z tego sprawy. I to jest właśnie ten moment, że, że jeśli my jesteśmy z siebie świadomi, jeśli my zaczynamy rozpoznawać te swoje bodźce, zaczynamy zauważać, co tym bodźcem się staje i w jakich sytuacjach i w jaki sposób na nas działa, to wtedy jesteśmy w stanie podjąć świadomą decyzję, jak chcemy zareagować i uwierzcie mi, że to się dzieje. Czyli w przypadku osób, które, które faktycznie korzystają z, w sposób świadomy z uważności i podejmują taki styl życia, to te osoby naprawdę, niezależnie od sytuacji, te osoby są o wiele spokojniejsze, o wiele bardziej wyciszone. Relacje w ich domach są również o wiele bardziej wyciszone i spokojne. Ich skóra jest gładsza. Jeżeli popatrzycie też na ich wygląd, to mogą być również stare osoby, ale ich skóra na twarzy, na ramionach jest gładsza. To nie jest pomarszczona skóra.
Ich relacje z innymi są takie spokojniejsze, wyważone. Nikt nie boi się do nich podejść i ich przytulić. Również nie mają jakichś wielkich problemów zdrowotnych, bo tak jak już powiedziałam, nie wywołują w swoim systemie nerwowym niepotrzebnej galopady kortyzolu, nie wywołują niepotrzebnych sytuacji stresogennych, które wprowadzałyby ciało w stan zagrożenia. A w ciele, w momencie, kiedy jest ten stan zagrożenia, no to ciało się straszliwie spina. W krótkim momencie to bardzo dobrze, to, to po to jesteśmy tak skonstruowani, żebyśmy mogli uciekać przed jakimś wielkim mamutem, ale to ma mieć swój, swoje zakończenie, tak? I już potem ma być właśnie równowaga, ma być spokój. A nasze czasy współczesne są takie, że jednak ten mamut to właściwie goni nas cały czas, bardzo często nawet we śnie. I to już jest sytuacja chronicznego stresu i to już jest sytuacja, która nie jest dla nas dobra, więc mm, takie osoby, które z takiej e, uważności korzystają, budują w sobie również pewną odporność psychiczną i emocjonalną. Ta odporność sprawia, że nawet jeżeli są w takim bardzo stresowym środowisku, to reagują inaczej niż osoby, które treningu takiej samoświadomości, uważności nie mają. Dlatego mm, mam nadzieję, że udało mi się y, przedstawić Wam y, y, pewne korzyści płynące z trenowania uważności, bo, bo to, mimo że to wygląda na bardzo takie miękkie, lekko głupie aktywności, takie, które są bez znaczenia, to one naprawdę mają bardzo duże przełożenie na jakość naszego życia, naszych relacji. Mam nadzieję, że zachęciłam Państwa do tego, żeby również coraz bardziej świadomie podchodzić do swojej codzienności i że w Waszej codzienności coraz bardziej będziecie zauważali różne procesy, które się tworzą i których jesteście aktywnymi udziałowcami. Jeśli jesteście bardziej zainteresowani medytacjami czy innymi czynnikami, które są bezpośrednio związane z uważnością w dramaterapii, zapraszam Was oczywiście na stronę w w w kropka follow me therapy kropka com. Z pozdrowieniami, Monika Burzykowska.